Business venture and
To nie okazja na zarobek, ale prezent dla kogoś bardzo dla mnie ważnego.
someone very important to me. Because Northbound Elf is very special to her too.
Bo też lubię książkę o elfie. To historia znalezienia domu tam, gdzie się go nie spodziewasz.
It's a, it's a book about finding home where you least expect it.
Mój jest przy niej.
I found home with her.
Bożonarodzeniowe życzenia od FILMCAFE. Na naszych oczach rodzi się magia świąt.
Fantastycznie.
Filmy gwiazdkowe.
Główna rola w świątecznym filmie. Gratuluję. Kocham święta.
Wszyscy kochamy. Christmas T V w sobotę i niedzielę do dwudziestej w FILMCAFE.
Sponsorem programu jest Farmowit, polski producent kolagenowych suplementów diety w szotach.
Dziś o dwudziestej premiera filmu Robot i Frank. Emerytowany złodziej klejnotów otrzymuje nietypowy prezent od syna. A teraz Christmas T V w FILMCAFE i premiera filmu Świąteczny.